PRODO. Działamy od dwa tysiące piątego roku w Poznaniu, ale większość naszych klientów to są klienci z całej Polski. Również obsługujemy klientów z zagranicy. W dobie internetu kontakt e-mail, telefon, poczta internetowa nie stanowi żadnego problemu. Tworzymy sklepy internetowe w bardzo przyjaznej cenie. Dodatkowo każdy klient po wykonaniu sklepu otrzymuje filmy szkoleniowe, gdzie uczy się samodzielnie obsługiwać sklep, zarządzać nim. Świadczymy pełną obsługę, czyli pomagamy w zakupie domeny, y, uruchomieniu e-maila firmowego, doborze odpowiedniego hostingu oraz oczywiście wykonaniu sklepu, jego konfiguracji, wdrożeniu. Klient odbiera gotowy, uruchomiony sklep. Dodatkowo od kilkunastu lat świadczymy Presta Polskie wsparcie, jedno z większych w Polsce, gdzie pomagamy klientom przy sklepach PrestaShop. Rozbudowa, naprawy, aktualizacje, konfiguracje, tworzenie sklepów. Po komentarzach w internecie widać, że wykonujemy to bardzo szybko, w krótkim czasie i w bardzo dobrej cenie. Dodatkowo pomagamy klientom również w rozbudowie sklepów internetowych o dodatkowe wdrażanie modułów w sklepie, konfiguracjach, e, jakichś dodatkowych funkcjach, programowaniu dodatkowym w sklepie, wszystko wedle wymagań klienta. Dodatkowo zajmujemy się również tworzeniem stron internetowych responsywnych w bardzo dobrej, przyjaznej cenie. Świadczymy pomoc klientom również z dziedziny internetu. Zapraszamy do zapoznania się z naszymi usługami.